Mogę? Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam radnych, pracowników, gości, media. Otwieram trzynastą sesję Rady Powiatu. Na sesji obecnych jest trzech nieobecnych, czyli czternastu radnych. W związku z tym możemy podejmować wiążące uchwały. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do protokołu z ostatniej sesji? Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy, przy dwóch wstrzymujących się. Tak. A przy, przy dwóch wstrzymujących się protokół przyjęty. Y, oczywiście tutaj zapomniałam powiedzieć wcześniej, bardzo proszę pana Tomasza Przyjemskiego, pana radnego o pomoc przy liczeniu głosu. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa ma uwagi do zaproponowanego porządku obrad? Proszę bardzo, pan radny Mieczysław Cimok.
W imieniu Komisji Rewizyjnej proponuję wprowadzić do punktu, jako punkt trzynaście a i trzynaście b do porządku obrad sprawozdanie z prac Komisji i Kontroli w dwa tysiące jedenastym roku. Państwo radni otrzymali druk numer osiem i w punkcie trzynaście b druk numer dziewięć, to jest w sprawie uchwa-, projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej i Kontrolnej Rady Powiatu na rok dwa tysiące dwunasty.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma z Państwa jakieś uwagi? Proszę bardzo, wobec tego, kto z Państwa jest za przyjęciem propozycji zmian do porządku? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Wobec tego przechodzimy do sprawozdania z bieżącej działalności Zarządu Powiatu i zapytania radnych. Pan starosta Mirosław Drzeżdżewski. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, <clears throat> poza sprawami oczywiście, które dzisiaj są przedmiotem e, Sesji zarząd powiatu zajmował się następującymi sprawami. Rozstrzygnęliśmy konkurs pod nazwą, ja może zacytuję tą nazwę, bo jest dosyć może istotna. Realizacja zadania publicznego z zakresu pomocy społecznej, pieczy zastępczej, prowadzenie zespołu całodobowych placówek opiekuńczo-wychowawczych typu socjalizacyjno-interwencyjnego w Giżycku. Mówiąc w skrócie, to jest prowadzenie domu dziecka. Ale y, cytuję tą nazwę dlatego, że y, zgodnie z nową ustawą jest, y, musimy stworzyć zespół takich y, placówek, bo y, grupa, która, która może w domu dziecka funkcjonować, nie może liczyć więcej niż piętnaście, tak? czternaście osób. Więc, y, y, więc stąd jest ta nazwa. Co do samego rozstrzygnięcia, wpłynęła jedna oferta, a może zacznę od tego, że zresztą Państwa informowaliśmy na, na komisjach, wymogi specyfikacji konkursowej były dosyć ostre. Wpłynęła jedna oferta. <clears throat> Wszystkie postulaty, o których rozmawialiśmy wcześniej, czyli z tych najważniejszych, jednoosobowe kierownictwo, doświadczona kadra, limity dotyczące wynagrodzeń, nie wynagrodzeń, tylko wyżywienia. Wszystko to ujęliśmy i wpłynęła jedna oferta, która spełniała właściwie te warunki. Jest to ponownie oferta Caritas Diecezji Ełckiej. Z tym, że muszę Państwu powiedzieć, że zarząd przyjął oczywiście to, to, tą ofertę, natomiast wszystkie te rzeczy, które są w specyfikacji konkursowej, przeniesiemy oczywiście do umowy. Umowy do dnia dzisiejszego jeszcze nie podpisaliśmy. Będziemy rozmawiali prawdopodobnie z kierownictwem Caritasu w przyszłym tygodniu i no zobaczymy, jak będzie przebiegał ten proces podpisywania umowy i negocjacji poszczególnych jej elementów. Ponadto zarząd przyjął zmianę regulaminu Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Te zmiany wypływały z pewnych wniosków, które pojawiły się przy audycie, który, który, któremu podlegała ta placówka oraz, no, co chyba jeszcze ważniejsze, również kwestia nowej ustawy o opiece społecznej i pieczy zastępczej. To jest, te wszystkie rzeczy trzeba było w nowym regulaminie ująć.
Tam na przykład znalazły swoje miejsce osoby, które do tej pory jeszcze do końca miesiąca pracują w ośrodku adopcyjnym w Giżycku, które to ośrodki no, przestają funkcjonować z końcem roku, a kompetencje adopcyjne są przekazane do urzędów marszałkowskich, do samorządu województwa. <clears throat> Następną sprawą, która oczywiście zajmowała najwięcej czasu, nie tylko na zarządzie, bo spotykaliśmy się również poza zarządem, to oczywiście bieżąca, bieżące, no, nazwał, nazwałbym to monitorowanie albo przyjmowanie jakichś takich sprawozdań od kierownictwa S P Z O Z U, przede wszystkim spotkania z panem dyrektorem. Ostatnie spotkanie dotyczyło fazy negocjacji z Narodowym Funduszem Zdrowia oraz planów obniżki kosztów w szpitalu. No, pewne działania zostały podjęte. Ja już na komisji, na komisjach informowałem, iż no, pojawiła się jaskółka w postaci obniżenia kosztów o sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jeżeli ta tendencja by się utrzymała, no to kierunek jest właściwie dobry, ale musimy zobaczyć, czy ona jest trwała. Czy ona jest trwała. Na jednym z zarządów pani przewodnicząca Krystyna Kralkowska złożyła nam informację o pobycie na Litwie w Solecznikach, ale to chyba sama więcej na ten temat będzie w stanie powiedzieć. No, prawdopodobnie znajdziemy jakieś możliwości współpracy z rejonem Solecznik, rejonem zamieszkałym przede wszystkim przez ludność polską. No, cały czas zastanawiamy się, jakie najlepsze formy byłyby do przyjęcia. Gospodarowaliśmy również nieruchomościami. Ogłaszaliśmy przetarg dotyczący trzech nieruchomości położonych w Jagodnym Wielkim. To nieruchomości, ale właściwie położone w jednym siedlisku, w takim gospodarstwie rolnym. I z tych trzech nieruchomości udało nam się sprzedać jedną nieruchomość za około siedem tysięcy złotych. Tam jedno postąpienie tylko było. Ma-, mała, mała, mała powierzchnia. Niestety nie poszły nieruchomości o powierzchni, o wartości piętnastu tysięcy złotych i trzydziestu tysięcy złotych. To taka, taka wycena była. Wobec tego postanowiliśmy jeszcze raz ogłosić przetarg po tej samej cenie wywoławczej, bo wydaje nam się, że to nie jest wygórowana kwota, więc chcemy spróbować jeszcze raz ponownie po tych, za takie ceny wywoławcze to sprzedać.
Odbyliśmy, odbywał się w Giżycku w przeciągu trzech dni pewien etap realizacji projektu pod nazwą Edukacja zawodowa w regionie transgranicznym podstawą rozwoju. Ta trzydniowa impreza polegała głównie na spotkaniach, spotkaniach w szkołach, ale również na prezentacji dziesięciu firm litewskich, które przyjechały do nas i prezentowały się na sali sportowej przy Zespole Szkół Kształtowania Środowiska. Odbyła się również konferencja, gdzie przedstawiona została pre- prezentacja możliwości inwestycyjnych, no przede wszystkim gmin z powiatu giżyckiego, ewentualnie przedstawiona dla, dla tych potencjalnych inwestorów chociażby z Litwy. Myślę, że ona była udana. Jest to przykład takiej nawiązywania naprawdę współpracy transgranicznej, a przy okazji realizujemy bardzo duży, ciekawy program w sferze oświaty. <clears throat> Jeżeli chodzi o imprezy kulturalne, organizowane przy naszym współudziale konkurs Śpiewadło, trochę w innej formie niż w latach poprzednich. Z tego, co niestety nie uczestniczyłem, ale słyszałem, że, że bardzo, bardzo udane, poziom podwyższył się. Trochę nowa formuła polegała na eliminacjach w gminach. Finał odbył się w Giżycku. Wspieraliśmy również organizację turnieju ta-, tanecznego Street Dance. To się nazywa Brekcja. To pan, pan Marek Podskalny więcej na ten temat powie. Bardzo też bardzo udana impreza, która odbyła się w Rynie.
Nie powie, bo nieobecny.
Tworzy się tam taki mocny ośrodek breakdance'u właściwie w Rynie i to też jest, to też jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. No cóż, proszę Państwa, wreszcie otworzyliśmy szpitalny oddział ratunkowy. Wielu z Państwa uczestniczyło w tej imprezie. Chcieliśmy, żeby ta, żeby to otwarcie S O R-u było połączone również z przedstawieniem, no, była przedstawiona historia budowy, ale chcieliśmy również, żeby przy okazji goście, którzy byli obecni, usłyszeli troszeczkę o systemie ratownictwa w województwie warmińsko-, warmińsko-mazurskim. No, mniej więcej usłyszeliśmy również, co nas czeka w zakresie ratownictwa, jakie są plany. Chociażby taką nowością ma być jeden centralny System powiadamiania ratunkowego, który ma znajdować się w Olsztynie i systematycznie od przyszłego roku ma być wprowadzany w całym województwie. Prace wykończeniowe jeszcze na SOR-ze widziałem dzisiaj zresztą, jeszcze takie trwają, raczej wokół samego szpit- szpitalnego oddziału ratunkowego, ale jak myślę, panie dyrektorze, przed świętami chyba, tak? Jeszcze da się uruchomić, tak?
No troszeczkę sanepid nam przesunął o tydzień jeszcze odbiór taki sanitarno-epidemiologiczny. To jest kwestia, czy przed świętami, czy między świętami a Nowym Rokiem.
Mhm.
No to najważniejsze, że, że jest już gotowy do użytku, kwestia decyzji sanitarnej.
Byle było dobrze. Szanowni Państwo, zawsze też należy wspominać o inicjatywie nauczycieli i uczniów Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Giżycku, który corocznie organizuje kiermasz ozdób świątecznych. Kto z Państwa jeszcze nie korzystał z tych, z tej oferty, to w przyszłym roku zapraszam. Są to bardzo ciekawe, co roku coraz ciekawsze ozdoby choinkowe, czy też świąteczne, bo nie tylko choinkowe. Proszę Państwa, minęła trzynastego grudnia minęła trzydziesta rocznica wprowadzenia stanu wojennego. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim, którzy pracowali dla uczczenia tej, tej rocznicy. Jest to okrągła, smutna rocznica. Nie chodzi, nie chodzi o to, żebyśmy te smutne rocznice obchodzili z jakąś pompą, ale wydaje się, że jest to jedna ze znaczących jednak rocznic w naszej historii najnowszej. I przede wszystkim dziękuję Przede wszystkim dziękuję młodzieży i nauczycielom pierwszego L O za przygotowanie programu, który, który został zaprezentowany. No, myślę, że pamięć w młodym pokoleniu też jest potrzebna. Przypomnienie chociażby losów młodego człowieka, który, który zginął w tajemniczych okolicznościach niewyjaśnionych do dzisiaj w Olsztynie, też jest ważna. To był rówieśnik tych uczniów, którzy przygotowali cały program, który był prezentowany przez dwa dni. No i na koniec, proszę Państwa, informacja bardzo, bardzo sympatyczna, która nie tylko ze względów sportowych, ale myślę, że i promocyjnych jest bardzo ważna. Otóż powiat giżycki we współzawodnictwie szkół W ramach Szkolnego Związku Sportowego zajął pierwsze miejsce w województwie. To między innymi dzięki uczniom i nauczycielom W F u przede wszystkim z drugiego L O, które, która to szkoła zajęła pierwsze miejsce w współzawodnictwie, a także pierwszego L O, które zajęło czwarte miejsce we współzawodnictwie szkół. Przy okazji muszę powiedzieć również, że miasto Giżycko zajęło pierwsze miejsce w, w tym współzawodnictwie i dla porządku przypomnę, iż szkoła podstawowa numer siedem zajęła pierwsze miejsce, szkoła podstawowa numer cztery drugie miejsce, a wśród gimnazjów gimnazjum numer dwa drugie miejsce, gimnazjum numer jeden szóste miejsce. Także można powiedzieć, że bardzo cieszy, cieszy to, iż takie współzawodnictwo szkolne <clears throat> jest bardzo ważnym takim elementem uczącym takiego pozytywnego patriotyzmu lokalnego również, poza, poza przygotowaniem jakimś sportowym. I aż szkoda czasami, że no nie mamy takich sponsorów, żeby ten sport szkolny mógł się przeradzać w sport wyczynowy, taki troszeczkę, troszeczkę bardziej kwalifikowany. Ale cieszy oczywiście i ten sukces i myślę, że należą się przede wszystkim naszym szkołom bardzo duże gratulacje z tego powodu. To na razie tyle. Jeżeli są pytania, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych ma pytania do Pana starosty? Nikt. No, ponieważ nikt, to ja pozwolę sobie <laughs> udzielić głosu. O, będzie problem. Yy, więc po pierwsze chciałabym się odnieść do, yy, do tej, do tej pierwszej informacji, czyli yy, umowa z Caritasem na temat prowadzenia domu dziecka. Myśmy to wszystko dyskutowali i życzymy tylko sukcesu, powodzenia, żebyśmy to, co, co zakładaliśmy wcześniej, żeby udało się osiągnąć. Wracając z kolei do Solecznik. Byliśmy tam no, z wizytą na zaproszenie pani przewodniczącej Rady Miasta, pani Małgosi Czopińskiej. Dziękujemy bardzo, Małgosiu, że się udało to sfinalizować. Szkoda tylko, że spośród naszych radnych jedynie troje mogło wziąć w tym udział. Tym bardziej, że program był przygotowany też pod kątem naszych zainteresowań, czyli byliśmy z wizytą w Domu Dziecka i w Domu Opieki Społecznej. Tam się to nazywa Dom Starców. No, różne są tam, zdecydowanie inaczej jest tam niż u nas.
W związku z tym to, o czym tutaj mówiliśmy, ta konieczność współpracy, ja myślę, że to nie tyle konieczność, co my po prostu będziemy chcieli i zachęcam wszystkich Państwa radnych, żebyście zechcieli również w tym później wziąć udział, bo odbędzie się spotkanie, na którym, tak jak tu Pan starosta mówił, ustalimy, na czym mogłaby ta współpraca polegać. To ta sprawa, natomiast jeżeli chodzi o współpracę tę transgraniczną, bo to się w jakiś sposób łączy, ja chciałabym serdecznie panu dyrektorowi Ambroziakowi podziękować za przygotowanie tej właśnie, no, trudno to nazwać imprezą, ale to, to był, no, widać efekt wieloletni chyba poszukiwań, koncepcji. W każdym bądź razie to, co ja zobaczyłam na tej sali w mojej macierzystej szkole, bardzo mnie zbudowało i jeżeli uda się sfinalizować zgodnie z oczekiwaniami nas właśnie wszystkich tych zamierzeń, to byłby ogromny sukces, wydaje mi się, również samorządu, ale no przede wszystkim pana dyrektora. Także cieszę się ogromnie. Co prawda troszeczkę było mi smutno, jak już na tej drugiej części było mniej przedstawicieli gmin, ale no taka, tak, taka jest, nie możemy zmusić do współpracy samorządy gminne, a szkoda, bo wydaje mi się, że, że można byłoby, mogliby z tego skorzystać. Była też mowa o, o szpitalu. Ja myślę, że do tego będziemy wracali. Ta inwestycja, którą, której dokonaliście Państwo otwarcie, w której brałam też udział, jest imponująca.
Boimy się, że aż za bardzo.
<laughs> No i te jeszcze perspektywy, które stoją, więc, bo była mowa o tym, że jeszcze będzie dalszy rozwój, tam jest tak to zaprojektowane, że można nadbudować jeszcze kolejne piętra. To wszystko bardzo pięknie, ale jednocześnie troszeczkę niepokoi, to znaczy to dobrze, że już sześćdziesiąt tysięcy wyraźnie zmaleje to zadłużenie miesięcznie, ale jak Państwo zauważyliście, <clears throat> w planie budżetu na rok następny mamy już spłaty po pięćdziesiąt, po pięćset milionów, pięćset tysięcy, po pięćset tysięcy raty.
Tysięcy.
W związku z tym, no nie wiem jak to, życzyłabym bardzo, nie tylko z okazji zbliżających się świąt i Nowego Roku, żeby udało się zrealizować te właśnie zamierzenia, bo to <clears throat> nasza wspólna sprawa. <clears throat> No i to chyba byłoby w tej części na tyle. Czy ktoś z Państwa radnych jedno, w międzyczasie chciałby jeszcze zabrać głos do, co do sprawozdania pana, pana starosty? Dziękuję bardzo. Wobec tego przechodzimy do punktu następnego. Informacja Urzędu Skarbowego w Giżycku w sprawie złożonych oświadczeń majątkowych za rok dwa tysiące dziesiąty przez kierowników powiatowych jednostek
Organizacji.
organizacyjnych. Urząd Skarbowy w Giżycku w wykonaniu obowiązków wynikających z artykułu dwadzieścia pięć, to już nie będę tego czytała, yy, informuje, że w wyniku przeprowadzonej analizy otrzymanych oświadczeń majątkowych stwierdzono nieprawidłowości. Yy, niżej wymienione. Eliza Szwed w złożonym oświadczeniu majątkowym nie wykazano wszystkich posiadanych nieruchomości i Urszula Knyps-Dawidowicz w złożonym oświadczeniu majątkowym nie podano powierzchni garażu. Mam obowiązek o tym poinformować, tutaj odczytać, więc to czynię. Mam nadzieję, że panie uzupełnią te braki i, i to się już nie będzie działo. Przechodzimy wobec tego do następnego punktu. Informacja z działalności Powiatowego Rzecznika Konsumentów. Wszyscy Państwo otrzymaliście druk numer jeden. Zajmowała się tym merytorycznie Komisja Spraw Społecznych. Czy Pani Przewodnicząca chciałaby coś powiedzieć na ten temat?
To znaczy komisja zapoznała się ze sprawozdaniem, zapoznała się również z panią rzecznik, zapoznała się z jej dokumentacją, przejrzeliśmy właśnie dokumenty dotyczące jej interwencji w ostatnim roku. No i komisja nie ma żadnych uwag negatywnych, raczej, ma, raczej ocena jest pozytywna i, i członkowie komisji są zadowoleni, że jest taka osoba, jest zaangażowana i widać, że faktycznie pomaga bardzo ludziom. Wydaje mi się tylko, że troszeczkę za mało wiedzy jest wśród, wśród społeczeństwa na ten temat, gdzie mogą się udać, bo nawet z prywatnych takich kontaktów wielokrotnie, to dobrze, że ja wiem dzięki temu, że jestem radną, a y, czasem nawet ktoś mi pyta, słuchaj, tu mnie tam nękają, czy coś, co ja mam z tym zrobić, chyba pójdę do gazety. Ja mówię, nie do gazety, ty idź do rzecznika i po prostu, żeby jakąś większą informację taką y, na temat właśnie możliwości y, pomocy rzecznika. Ale tak w ogóle to jest bardzo super, że pani tutaj jest z nami, tylko trzeba właśnie jeszcze wyjść z, z informacją o sobie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania do Pani Rzecznik, czy też jakieś uwagi?
Ale nie prywatne, interwencyjne.
Nie, nie w tej chwili.
Kupiłam buty.
Ja tu chcę podkreślić, nawiązując do wystąpienia Pani Przewodniczącej, że w planie pracy na rok właśnie bieżący główne miejsce zajmuje edukacja konsumencka oraz podejmowanie przedsięwzięć związanych z tą problematyką. Myślę, że, że będzie tak.
No może będzie okazja.
Dziękuję bardzo. Nie głosujemy, po prostu żeśmy się z tym zapoznali. Proszę bardzo, przechodzimy do punktu następnego. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały Rady Powiatu z dnia pierwszego września w sprawie podjęcia działań zmierzających do utworzenia zespołu placówek oświatowych pod nazwą Powiatowe Centrum Rozwoju Edukacji w Giżycku. Proszę bardzo, zajmowała się tym Komisja Edukacji, ponieważ nie ma pana przewodniczącego, to ja merytorycznie jako zastępca stwierdzam, że przyjęto ten, ten projekt uchwały.
Edukacja.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi?
Finansów też pozytywnie zaopiniowałem.
Też pozytywnie.
Społeczna też.
Też pozytywnie.
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi radnych? Pytania? Proszę bardzo, kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Jednogłośnie, dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu następnego, dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na postępowanie dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy w Rodzinie w Giżycku, druk numer trzy. Wszyscy Państwo zapoznali się z tym materiałem. Przygotowała to Komisja Rewizyjna. Bardzo proszę, czy Komisja Finansów ma jakieś uwagi?
Nie, pozytywnie zaopiniowałem.
Komisja Edukacji również i Komisja Spraw Społecznych.
To znaczy, myśmy nie głosowali tego, ja tylko chciałam jakby gwoli uzupełnienia, ponieważ jestem również członkiem Komisji Rewizyjnej, powiedzieć, czego tutaj nie ma w, tej, w tym projekcie uchwały, że komisja wykazała się daleko idącą życzliwością w stronę tego wychowanka, prawda, panie przewodniczący, przepraszam, ale powiem o tym, dlatego że w jego imieniu wystąpiła siostra i ta pani Godlewska, która tu się skarżyła, jest siostrą, ale ona nie ma tytułu prawnego do tej skargi. I tak właściwie ta skarga powinna być odrzucona, bo ten człowiek jest pełnoletni, nie ma zabranych praw czy, czy ograniczonych praw obywatelskich i on mógłby sam się skarżyć. Natomiast w jego imieniu pełnoprawnego obywatela występuje ktoś inny. Więc właściwie to powinniśmy w ogóle nie pochylać się nad tym. No, mimo wszystko komisja się zebrała, rozpatrzyła, rozmawialiśmy z panem dyrektorem P C P R-u, z, z pracownicą.
Y, z- Obejrzeliśmy wszystkie dokumenty i uznaliśmy, jak, jak mówi.
Panią Godlewską i z panem Markiem.
I z panią Godlewską, z tym, że no pani Godlewska z panem Markiem żeśmy dosyć dłużej y, rozmawiali, pani Godlewska się strasznie emocjonalnie zachowała, tam czas na to nieważne. W każdym bądź razie y, myśmy wykazali daleko idącą chęć wyjścia jak na, najbardziej naprzeciw tym sprawom. Dalej niż trzeba.
Dziękuję bardzo. No ale już nie będę mówiła, jaki ciąg dalszy jest tej sprawy.
Aha, jeszcze jest, tak?
No niestety.
Aha.
W każdym bądź razie, no, przeczytam tylko to, po rozpatrzeniu skargi pani Joanny Godlewskiej z dnia trzeciego października na postępowanie dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Giżycku i zapoznaniu się ze stanowiskiem Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu w sprawie zarzutów postawionych w skardze, Rada Powiatu uznaje skargę za bezzasadną z przyczyn określonych w uzasadnieniu. Uzasadnienie jeszcze będę czytała pod koniec. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję bardzo, jednogłośnie.